Witajcie w kolejnym odcinku z serii Dialog pomimo różnic. W tym i w następnych odcinkach będę mówił już o samej rozmowie, o samej merytoryce i o tym, jak taką rozmowę prowadzić. Będę się opierał na książce Gregory'ego Koukla Taktyka. Genialna książka, jeżeli jej nie macie, to gorąco polecam. A ja dzisiaj wprowadzę do pierwszych dziesięciu sekund rozmowy. Wprowadzę do dziesięciosekundowego okienka. O czym jest cały rozdział z tej książki. Zapraszam! Jesteś pod ścianą. Scena pierwsza. Wyobraź sobie, że organizujesz przyjęcie dla twoich znajomych ze wspólnoty. Przychodzą goście i w naturalny sposób poruszacie różne duchowe tematy. Nagle, niespodziewanie, twój piętnastoletni syn buntowniczym głosem oznajmia: ja już nie wierzę w Boga. Nie ma żadnego dowodu na to, że istnieje. To jest po prostu nieracjonalne. Nie miałeś zielonego pojęcia, że zmierza w tym kierunku. Zapada niezręczna cisza. Co powiesz? Scena druga. Jesteś na cotygodniowym spotkaniu wspólnoty i omawiacie nakaz misyjny Jezusa, żeby głosić Ewangelię na cały świat. Nagle nowa osoba, która przyszła pierwszy raz na spotkanie, mówi: kim my w ogóle jesteśmy, żeby mówić, że chrześcijaństwo jest lepsze niż inne religie, czy bardziej prawdziwe? Przecież Jezus mówił cały czas o miłości. Czy w innych religiach też nie chodzi o miłość? Nie do nas należy mówienie ludziom, w co mają wierzyć albo jak mają żyć. Pozostali uczestnicy tego spotkania spoglądają po sobie, ale nic nie mówią. Co mówisz? Scena trzecia. Jedziesz tramwajem. Spotykasz w nim swojego starego kolegę, który zauważył w twoim plecaku Biblię i mówi: czytałem kiedyś Biblię. Jest tam trochę ciekawych historii, ale ludzie biorą ją na zbyt poważnie. W końcu Biblię napisali ludzie, a ludzie przecież nie są nieomylni. Co mu na to powiesz? Scena czwarta. Czekasz w poczekalni u mechanika z innymi ludźmi, a w telewizji lecą wiadomości. Jest tam podane, że jakieś grupy chrześcijańskie próbują wywrzeć wpływ na jakieś ważne kwestie moralne w prawie. Nagle jedna osoba w poczekalni mówi: czy oni nie słyszeli o rozdziale państwa i kościoła? Chrześcijanie ciągle się wmieszają w politykę i próbują innym narzucać swoje poglądy. A nie da się prawnie regulować kwestii moralności. Niech w końcu zostawią nas w spokoju. Przysłuchują się temu inni, ale nie chcesz robić scen. Jednak czujesz, że wypadałoby coś powiedzieć. Co zrobisz? Dziesięciosekundowe okienko. Każda z tych sytuacji stanowi świetną okazję, żeby wejść w bardzo ciekawą rozmowę, w bardzo ciekawą polemikę.
Ale jest pewien problem, a raczej dwa. Po pierwsze, masz jakieś dziesięciosekundowe okienko, żeby zareagować w taki sposób, żeby to było w miarę spontanicznie, a nie, że na przykład po dziesięciu minutach się odniesiesz, ej, bo dziesięć minut mówiłeś o tym i o tym i ja o tym myślałem przez te dziesięć minut, więc teraz ci odpowiem. Jeżeli ta rozmowa ma być świeża, spokojna, spontaniczna i yy, bez takiego niepotrzebnego napięcia, to no właśnie jakieś dziesięć sekund mam, żeby zareagować. Z drugiej strony mam pewne rozdarcie w sobie, bo z jednej strony chcę coś powiedzieć, wyrazić, ale z drugiej strony nie chcę burzyć spokoju, rozdzierać przyjaciół i wyjść na jakiegoś ekstremistę. Gregory Koukl daje przydatne wskazówki, jak zacząć taką rozmowę. Po pierwsze, ja często w takich sytuacjach, jak ktoś rzucił takie zdanie, na przykład, nie wiem, wszyscy księża to pedofile, to ja w swojej głowie układałem plan, co ja chcę powiedzieć, jak ja chcę rozmawiać, a co jak on powie to, to i to. I nie dość, że to mnie wprowadzało w napięcie, to ja o tym tak długo myślałem, że już było za późno, bo już się zmienił temat, już o czymś innym rozmawialiśmy i po prostu, no, to już nie był ten moment. Gregory Koukl proponuje, żeby się wsłuchać w te tezy, które te osoby mówią i o nie dopytać. Te zdania, które wypowiedziały te osoby, mogą być początkiem rozmowy i ja nie muszę planować stu kroków do przodu. Gregory Koukl mówi, postaw tylko pierwszy krok, nie musisz stawiać kolejnym, a tym krokiem jest dopytanie, żeby druga osoba to doprecyzowała. Zobaczmy na wyzwania, o których przed chwilą wspomniałem i zobaczmy, jakie pytania nasuwają się do głowy. Wyzwanie pierwsze. Wiara w Boga jest nieracjonalna, nie ma żadnego dowodu. Co masz na myśli mówiąc Bóg? To znaczy, jakiego Boga odrzucasz? Co konkretnie jest nieracjonalne w wierze w Boga? A skoro uważasz, że potrzeba dowodu na istnienie Boga, jakiego rodzaju dowód uznałbyś za wystarczający? Wyzwanie drugie. Chrześcijaństwo mówi w zasadzie to samo, co wszystkie inne religie. We wszystkich chodzi o miłość. Nie powinniśmy mówić innym, jak mają żyć, ani w co wierzyć. Czy poznałeś inne religie na tyle, żeby móc je porównywać i znaleźć wspólny im wszystkim wątek? Dlaczego podobieństwa miałyby być ważniejsze niż różnice? Jak myślisz, co sam Jezus uważał na ten temat? Czy jego zdaniem wszystkie religie były zasadniczo sobie równe? Czy mówienie ludziom, że mają kochać się nawzajem, nie jest naprawdę mówieniem im, jak mają żyć i w co wierzyć? Wyzwanie trzecie. Nie można Biblii brać zbyt poważnie, ponieważ została napisana przez zwykłych ludzi, a ludzie nie są nieomylni.
A książki, które masz na półce, czy nie zostały napisane przez ludzi? Czy znajdujesz w nich jakąś prawdę? Czy jest powód, dla którego twoim zdaniem Biblia jest mniej prawdziwa lub wiarygodna niż inne książki w twojej biblioteczce? Czy ludzie zawsze mylą się w tym, co piszą? Czy uważasz, że gdyby Bóg istniał, byłby w stanie posłużyć się ludźmi, by napisać dokładnie to, co zamierzył? A jeśli nie, to dlaczego? Wyzwanie czwarte. Nie należy narzucać innym swoich poglądów. Nie można ustawodawstwem narzucać moralności. Chrześcijanie, którzy angażują się w politykę, naruszają zasadę rozdziału państwa od kościoła. Czy chodzisz na wybory? A jeśli na kogoś głosujesz, czy nie oczekujesz od swojego kandydata, że będzie zabiegał o wprowadzenie prawa, które odzwierciedla twoje własne przekonania? Czym to się różni od sytuacji, o której mówisz? Czy uważasz, że tylko osoby niereligijne powinny móc głosować i zajmować się polityką? Czy może źle cię zrozumiałem? Który punkt konstytucji mówi, że osoby wierzące nie mają prawa zajmować się polityką? Zauważ, że każda z tych reakcji jest pytaniami. A dlaczego pytania są tak ważnym i tak pożytecznym narzędziem w takich rozmowach? Pomyślmy. Dlaczego pytania? Po pierwsze, pytania zdejmują ogromną presję z moich barków. Ponieważ gdybym zamiast pytania zaczął głosić kazanie, dlaczego Bóg istnieje, to wtedy ja bym się musiał tłumaczyć z tego, co mówię. Ale czemu miałbym się tłumaczyć, skoro druga osoba powiedziała, że Bóg nie istnieje, to może niech rozwinie tą myśl. I warto ją o to zapytać. I wtedy piłeczka jest po drugiej stronie. Po drugie, dzięki pytaniom mogę upewnić się, czy ja na pewno wiem, co druga osoba mówi. Bo na przykład jeśli ktoś mówi, ja wierzę w Boga, to ja mogę błędnie założyć, że wierzy w Boga chrześcijańskiego, tego co ja. Ale może się okazać, że wierzy w Boga, który jest postrzegany jako siła wszechświata. Więc trzeba dopytać, jaki Bóg? Warto dopytać, jaki dowód taka osoba by uznała za wystarczający, bo mogłoby się okazać, że na przykład ja bym przytoczył dowód kosmologiczny na istnienie Boga, a ta osoba by powiedziała, eh, to mi i tak nie wystarczy. No i by się okazało, że cały mój wywód byłby bez sensu. Więc trzeba się dowiedzieć, co dokładnie druga osoba myśli i czy jest sens wchodzenia w tą rozmowę. Trzecia sprawa, gromadzę informacje o drugiej osobie. Czwarta sprawa, kupuję sobie czas. Pamiętacie, jak mówiłem o tej presji, która się pojawia na samym początku, w tych pierwszych dziesięciu sekundach?
Właśnie pytając, żeby druga osoba doprecyzowała, co miała na myśli, ja sobie kupuję czas. Ja mam czas, żeby się oswoić z tą sytuacją i pomyśleć, gdzie chciałbym dalej pokierować tą rozmowę. Po piąte, zadawanie pytań jest proste. To nie jest trudne. Nie trzeba tych pytań zadawać wielu. Wystarczy jedno pytanie, chociażby co masz na myśli. Nie wiem, czy cię dobrze rozumiem. Czy mógłbyś rozwinąć tą myśl? To jest ciekawością, to jest coś innego niż na przykład miałbym budować kontrargumenty i je przedstawiać. Pytania są proste. I co jest najlepsze? Ja nie muszę sfinalizować rozmowy, ja nie muszę nawrócić drugiej osoby. Wystarczy, że się będę pomału wprawiał i nauczę się zadawać jedno pytanie. A potem mogę zadawać kolejne pytania. Aż wejdę w wprawę. Właśnie w ten sposób Gregory Koukl mówi, że tak można się nauczyć wchodzić w spory apologetyczne. No bo jak wyobrażacie sobie kogoś, kto nie ma żadnego doświadczenia i jest nieśmiały, żeby nagle był apologetycznym wyjadaczem? To musi być stopniowe. I właśnie takie pytania są stopniowym wejściem w taką rozmowę, która uwalnia nas od niepotrzebnego nacisku. Właśnie tak nauczyłem się wchodzić w spory apologetyczne. Przez pytania. Pytania pomagają posunąć się dalej w argumentacji bez sprawiania wrażenia osoby natarczywej. I skoro pytasz tylko drugą osobę i nie starasz się jej do niczego przekonać, to nie musisz niczego bronić. Jesteś wolny i luźny. Możesz zadawać niewygodne pytania. Pytania są królową matką wszystkich taktyk. To jest genialne narzędzie i nigdy nie lekceważcie pytań. Co przez to rozumiesz? Jeżeli nie macie wprawy w zadawaniu pytań i nie wiecie, co dokładnie poruszyć w pytaniach, to możecie użyć bardzo prostego pytania: co przez to rozumiesz? To jest naprawdę bardzo przyjemne pytanie, bardzo łatwe w użyciu i pasuje prawie wszędzie. Bywa, że roztropność znaczy więcej niż odwaga, bo jeżeli żona powie ci, że jesteś idiotą, a ty zapytasz, co przez to rozumiesz, to a nuż zechce ci to wytłumaczyć. <laughs> Dlatego trzeba tu oczywiście jakiejś mądrości, ale ogólnie to pytanie jest bardzo przydatne. Poza tym to pytanie, co przez to rozumiesz, pomaga zdobyć bardzo cenne informacje. Po pierwsze, pozwala lepiej zrozumieć rozmówcę, po drugie, upewniamy się, że nie zniekształcimy jego myśli. Na przykład jak ktoś rzuci twierdzeniem, wszystko jest względne.
To twierdzenie jest tak niejednoznaczne, że może znaczyć wszystko. Nie można koło takiego twierdzenia przejść obojętnie i trzeba dopytać, co masz na myśli mówiąc względny? Czy wszystko jest rzeczywiście względne? Czy to dotyczy też twojego twierdzenia? Uważnie słuchaj odpowiedzi na zadane przez ciebie pytanie. Zaciekaw się tym, co mówi twój rozmówca i staraj się go naprawdę zrozumieć. To nie jest tylko dlatego, żeby pokazać haha, pokonam cię pytaniami, tylko naprawdę spróbuj go zrozumieć, a to się naprawdę obróci na dobre dla ciebie i dla niego. Jeżeli po tym pytaniu, co przez to rozumiesz, nadal druga osoba wypowiada się w bardzo niejasny sposób, nie krępuj się zadać tego pytania drugi raz, bo jeżeli masz wejść w merytoryczną rozmowę, musisz dokładnie zrozumieć, co druga osoba do ciebie mówi. Nie bój się tego pytania. Zadawaj go wielokrotnie, a pomoże ci przejść do sedna rozmowy bez niepotrzebnego napięcia. No i jest pytaniem. Jezus znał moc pytań. Kiedy nauczyciele pisma i arcykapłani wystawiali Jezusa na próbę i mówili, czy powinniśmy płacić podatki cesarzowi, Jezus ich przejrzał i powiedział, pokażcie mi denara, czyj ma wizerunek i napis. Odpowiedzieli, cesarski. Rzekł do nich, oddajcie więc co cesarskie cesarzowi, a co Boże Bogu. Albo w innej scenie też nauczyciele pisma próbowali pochwycić go na jakimś kłamstwie. Powiedz nam, jaką mocą to czynisz, albo kto ci dał tę moc? Jezus zaś odpowiedział im, ja też was o coś zapytam. Powiedzcie mi, czy chrzest Jana pochodził z nieba, czy od ludzi? Oni zastanawiali się wspólnie i mówili między sobą, jeżeli powiemy z nieba, zapyta, to dlaczego mu nie uwierzyliście? Jeśli zaś powiemy od ludzi, to cały lud nas ukamieniuje, bo jest przekonany, że Jan był prorokiem. I odpowiedzieli, że nie wiedzą skąd. A Jezus powiedział im, to i ja wam nie powiem, jaką mocą to czynię. Jezus był mega mocny w polemice, w apologetyce, jeżeli tak mogę powiedzieć. I w takich konfliktach słownych naprawdę był dobry i używał wielu pytań. To by było na tyle, jeżeli chodzi o otwarcie rozmowy. Mam nadzieję, że udało mi się dobrze przedstawić Wam moc pytań. Polecam Wam jeszcze raz książkę Gregory'ego Koukla, Taktyka. Nic za to nie dostaję, za tą reklamę, po prostu polecam ją ze szczerego serca. Zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, do lajkowania i do zobaczenia już następnym razem. Trzymajcie się z Panem Bogiem.